O, właśnie nagrywa. No, dobra.
No już daj piłę jedną.
Dajcie jedną piłę.
Benny! Daj piłę!
Tam idzie dośrodkowanie, uważaj!
Tak jest.
Daj piłkę. Filmik jest pokazowy. Jak strzelać karnego?
No dawaj dośrodkowanie!
Czekaj, bo filmik pokazowy leci.
Pokażę, jak upokorzyć bramkarza.
Czekaj, ja sobie odejdę, żeby widzieć ten.
To jest krzyżaka.
<laughs>
To jest krzyżaka jeszcze.
No.
4, 6, 8, 9.
Minimalnie.
Daj tą poradę?
Tak, tak.
Mam nadzieję, jak podałem na kolano.
Filmik instruktor, panie trenerze.
Tak. Taktyka jest prosta.
Widać, że do późna taktykę, do późna ustalał taktykę, bo przemęczony.
Taktyka jest tak. Wczoraj rozpracowywałem przeciwnika cały, cały wieczór. Zagrania taktyczne. Trzeba być dobrej myśli dzisiaj. Po prostu 3 punkty muszą zostać w Zakrzewie. Dziękuję, więcej pytań nie ma.
Wywiady robi teraz.